Mam na imię Sofia i zapraszam Cię do przyjrzenia się tej sprawie krok po kroku. Zaczynamy śledztwo. Dziś opowiem Wam historię, która niemal zniknęła w cieniu obcego kraju, w zakamarkach wynajmowanych pokoi i w milczeniu imigranckich dzielnic. Jej imię to Izabela Zabłocka. Dla większości zupełnie nieznane, ale dla jednej ulicy w mieście Derby, dla jej córki, która szukała matki przez 15 lat, to imię stało się symbolem cichej tragedii. Księżniczka z Princes Street. Tak czasem nazywali ją ci, którzy widzieli Izabelę po raz ostatni. Derby, serce środkowej Anglii. Miasto, które niegdyś dumnie stanowiło centrum przemysłu kolejowego, dziś przypomina mozaikę fabryk, starych szeregowych domków i setek nadziei przywiezionych ze wschodniej Europy. Po rozszerzeniu Unii Europejskiej w 2004 roku przybyli tu ludzie z Polski, Rumunii, Litwy, w poszukiwaniu pracy, pieniędzy, przyszłości. Ale marzenia często zderzają się z rzeczywistością, z tanimi mieszkaniami w Normantonie, z nocnymi zmianami w zakładach, z barierą językową, a co najgorsze, z obojętnością. Princes Street to cicha, niepozorna uliczka. Te same szeregowe domy z małymi ogródkami, gdzie chwasty rosną szybciej niż wspomnienia. To tutaj, w 2009 roku, wprowadza się 30-letnia Izabela Zabłocka, Polka, matka, pracownica fermy drobiu. Nie miała wiele. Jedną walizkę, zmęczone ręce i cel. Zapewnić lepsze życie córce, która została w Polsce z rodziną. To nie była romantyczna imigracja, żadna bajka o nowym początku. To była codzienna, wyczerpująca rutyna. Ale Izabela się nie skarżyła. Przynajmniej tak mówili ci, którzy słyszeli jej głos po raz ostatni, 28 sierpnia 2010 roku. Zadzwoniła wtedy do rodziny. Spokojna, zmęczona, ale bez oznak niepokoju. A następnego ranka cisza. Minęło kilka dni. Rodzina w Polsce zaczęła się niepokoić. Telefon milczał, wiadomości pozostawały bez odpowiedzi. Po tygodniu zgłoszenie na policję. Ale międzynarodowa biurokracja, bariera językowa, brak mechanizmów poszukiwania zaginionych za granicą – wszystko to zrobiło swoje. Zgłoszenie zaginięcia nie doprowadziło do żadnych konkretnych działań w Wielkiej Brytanii. Izabela Zabłocka po prostu zniknęła. Jak cień. Przez długi czas przeglądałam oficjalne dane, analizowałam zdjęcia domów przy Princes Street, badałam codzienność polskiej społeczności w ówczesnym Derby. I jedno staje się jasne. Izabela zniknęła w miejscu, gdzie takich jak ona było wielu. Tych, którzy nie mieli siły zmusić systemu do działania.
Ale ta historia nie dobiegła końca. 15 lat później, w maju 2025 roku, jej córka, wychowana bez matki, wreszcie zmusiła policję do działania. Zgłosiła się do Derbyshire Police z nowymi dowodami i nieustępliwym pytaniem: co stało się z moją mamą? To był pierwszy punkt zwrotny w sprawie, która przez lata pozostawała zamrożona. I uwierzcie, to, co ujawni się dalej, wstrząsa do głębi. Gdy sprawa Izabeli Zabłockiej została oficjalnie wznowiona w maju 2025 roku, wydawało się, że będzie to kolejna tragiczna, lecz bezowocna próba odnalezienia śladu. Ale córka Izabeli, dorosła kobieta, która spędziła pół życia bez odpowiedzi, nie ustąpiła. To właśnie jej determinacja zmusiła policję hrabstwa Derbyshire do przeanalizowania dawnych tropów, sprawdzenia poprzednich adresów i ostatecznie do powrotu na Princes Street. 2 czerwca 2025 roku policja przeprowadza przeszukanie jednej z posesji w tej okolicy. Nikt nie spodziewał się prawdziwego przełomu, ale podczas badania tylnego ogrodu, tam gdzie niegdyś rosła pokrzywa, a dzieci bawiły się obok zardzewiałej szopy, georadar wykrywa zaburzenia w strukturze gleby. Następują prace wykopaliskowe. I po kilku godzinach ludzkie szczątki. Informacja szybko pojawia się w mediach, choć bez ujawnienia nazwiska. Do czasu oficjalnego potwierdzenia tożsamości przez badania DNA policja unikała publicznych deklaracji. Ale wszystkie okoliczności, miejsce, czas, zeznania wskazywały jednoznacznie. To była Izabela. Po raz pierwszy od 15 lat zaginięcie miało twarz i grób. Pamiętam, jak przeglądałam wiadomości tego wieczoru. Zdjęcia z miejsca zdarzenia, technicy kryminalistyki w białych kombinezonach, zamknięty ogród, policyjne taśmy. A obok znajome szeregowe domki z wybitymi szybami i plastikowymi meblami. Ulica jakby zatrzymana w czasie, a pod ziemią koszmar, o którym nikt nie chciał wiedzieć. Policja działała szybko. Już 28 maja, jeszcze przed odnalezieniem ciała, zatrzymano 5 osób. 2 kobiety, 3 mężczyzn. Wszyscy w wieku od 30 do 50 lat. Mieli związek z domem przy Princes Street i według śledczych mogli wiedzieć lub być zamieszani w to, co spotkało Izabelę. Nazwisk nie ujawniano, poza jednym. 3 czerwca ponownie zatrzymano kobietę o imieniu Anna Podedworna, lat 39. Już 5 czerwca postawiono jej oficjalne zarzuty. Morderstwo, utrudnianie pochówku oraz utrudnianie postępowania sądowego. Ten moment zmienił wszystko.
Sprawa zaginięcia przekształciła się w śledztwo w sprawie zabójstwa. Ciała nie dało się już ignorować. Izabela, która zniknęła tak, jakby nigdy nie istniała, powróciła na pierwsze strony gazet. Nie jako imię na liście zaginionych, ale jako ofiara. Świadkowie zaczęli przypominać sobie dziwne rzeczy. Coś o nocnych krzykach tamtego lata 2010 roku. Ktoś wspominał zapach, który pojawił się po deszczach. Ale wszyscy milczeli. Dlaczego? Strach. Apatia. A może zwykłe przyzwyczajenie, żeby się nie mieszać. Ale teraz wszystko się zmieniło. Policja współpracowała z Crime Stoppers, ogłosiła nagrodę 20 tysięcy funtów za informację. I zaczęły padać pytania, kto jeszcze wiedział, kto pomagał i najstraszniejsze, dlaczego właśnie Izabela? Dziękuję, że słuchasz. Jeśli masz chwilę, napisz, co myślisz o tej sprawie. Bardzo lubię czytać wasze komentarze. Długo próbowałam zebrać wszystko, co tylko dało się ustalić o samej Izabeli Zabłockiej. I za każdym razem czułam, że za każdym suchym faktem stoi żywa kobieta, która po prostu chciała zapewnić lepsze życie swojemu dziecku. Kobieta, która nie była wyjątkowa, ale była niezastąpiona dla tych, którzy ją kochali. Izabela urodziła się w Polsce, najprawdopodobniej w jednym z południowych województw. Jej rodzina pozostała aktywna, to właśnie dzięki ich staraniom zaginięcie zostało oficjalnie udokumentowane w Polsce już we wrześniu 2010 roku. Była matką, miała 30 lat, gdy przyjechała do Wielkiej Brytanii. Jak wielu innych pracowała w zakładzie przetwórstwa drobiu. Niska pensja, monotonia, nocne zmiany, zapach, którego nie da się zmyć nawet po długim prysznicu. Ale trzymała się. W 2009 roku Izabela wynajmuje pokój w domu przy Princes Street. To był typowy dom dla kilku lokatorów. I chociaż oficjalnie sąsiedzi mówili niewiele, późniejsze śledztwo potwierdziło, nie mieszkała tam sama. Ktoś jeszcze tam przebywał, ktoś, kto wiedział, kiedy wracała, z kim rozmawiała i być może widział ją po raz ostatni. 28 sierpnia 2010 roku. Telefon do domu. Zwyczajna rozmowa. Izabela mówiła o pracy, pytała o córkę. Żadnych oznak paniki, żadnych aluzji. Ostatnie słowa: przekaż jej, że ją kocham. Potem cisza. Zajrzałam do archiwalnych danych meteorologicznych. Noc z 28 na 29 sierpnia była ciepła, ale duszna. Zamknięte okna, szum wentylatorów, idealne warunki, by nie usłyszeć niczego. Jeśli coś wydarzyło się tamtej nocy, nikt tego nie usłyszał.
A może nie chciał usłyszeć. Potem żadnych wiadomości, żadnych ruchów na koncie bankowym, żadnej aktywności. Ci, którzy pojawili się w domu po niej, mówili, że pokój był już pusty. Ktoś zasugerował, pewnie wyjechała. Inni, może deportowano ją? Ale deportacji nie było. Nie było też biletów, tylko cisza. Policja obecnie zakłada, że zbrodnia wydarzyła się właśnie tamtej nocy, w tym samym domu, a ciało zostało ukryte na podwórzu tuż po tym. To oznacza jedno. Ktoś z mieszkańców wiedział, albo był w pobliżu, a być może brał w tym udział bezpośrednio. To rozdziera mi serce. Kobieta, która nie miała wrogów, która pracowała na nocnych zmianach, która dzwoniła do domu, bo tęskniła, i oto śmierć, która nie miała ani powodu, ani wyjaśnienia. Przynajmniej na razie. Ale dalej robi się jeszcze mroczniej. Bo pytania, które pojawiły się w śledztwie po aresztowaniu Anny Podedwornej, nie dotyczyły już tylko tego, kto, ale także dlaczego? Kiedy policja w hrabstwie Derbyshire oficjalnie ogłosiła, że odnalezione w ogrodzie szczątki prawdopodobnie należą do Izabeli Zabłockiej, w mieście Derby coś się zmieniło. To nie była już tylko stara sprawa o zaginięciu polskiej kobiety. To śledztwo nabrało konkretnych kształtów, z prawdziwymi imionami, twarzami i, co najważniejsze, z odpowiedzialnością. 28 maja 2025 roku pierwsze aresztowania. 5 osób. 2 kobiety, 3 mężczyzn. Wszyscy powiązani z domem, w którym mieszkała Izabela. Policja, wykorzystując nowoczesne technologie, georadary, analizę danych z telefonów komórkowych, przesłuchania, szybko ustala, że jedna z nich ma kluczowe znaczenie. Anna Podedworna, 39 lat. Obywatelka Polski mieszkająca w Derby od końca lat 2000. Jej nazwisko pojawiało się wcześniej w sprawach dotyczących konfliktów domowych, drobnych kradzieży, ale nic poważnego. Przynajmniej oficjalnie. Mieszkała w tym samym domu przy Princes Street co Izabela. I chociaż minęło 15 lat, policja zdołała odnaleźć dowody ich wspólnego życia i konfliktów między nimi. 3 czerwca ponowne aresztowanie Podedwornej. Śledczy zdobyli nowe informacje, które powiązały ją bezpośrednio z odnalezionym ciałem. Nie mogę ujawniać zastrzeżonych danych, ale z dostępnych źródeł wynika, że mogła wiedzieć, co wydarzyło się tamtej nocy. I najprawdopodobniej brała udział w ukrywaniu zwłok. 5 czerwca oficjalne postawienie zarzutów, zabójstwo Izabeli Zabłockiej, utrudnianie pochówku oraz próba wprowadzenia śledztwa w błąd. Pozostali podejrzani, zwolnieni za kaucją, ale policja nie wyklucza dalszych zatrzymań. W tym momencie zaczęły się pojawiać pierwsze zeznania sąsiadów. Zwróciłam się do publicznych źródeł i dowiedziałam się, że w sierpniu 2010 roku jedna z mieszkanek dzielnicy słyszała, jak Podedworna krzyczała w ogrodzie.
Inny sąsiad przypomniał sobie, że kilka dni później widział, jak z tylnego podwórza wynoszono worki z ziemią. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziś brzmi to zupełnie inaczej. Crime Stoppers, niezależna organizacja, ogłasza nagrodę w wysokości 20 tysięcy funtów za każdą nową informację. Policja apeluje do wszystkich, którzy mieszkali w tej okolicy w tamtym czasie, aby przejrzeli wspomnienia, stare zdjęcia, wiadomości. Sprawa nie tylko zostaje wznowiona, zostaje udokumentowana, zarchiwizowana i być może przygotowana do procesu przed ławą przysięgłych. Ale wciąż pozostają pytania. Dlaczego właśnie Izabela? Czy był to spontaniczny konflikt? Kłótnia domowa, która wymknęła się spod kontroli? A może coś głębszego? Nie wolno mi snuć domysłów, ale śledztwo nie wyklucza wersji, według której Izabela mogła paść ofiarą osobistej niechęci, zazdrości lub, co najgorsze, po prostu dlatego, że nie miała nikogo, kto mógłby jej pomóc. System zawiódł Izabelę w 2010 roku. Ale dziś, dzięki córce, która nie pogodziła się z milczeniem, ten system w końcu przemówił. Sierpień 2025 roku. Mija dokładnie 15 lat od chwili, gdy Izabela Zabłocka po raz ostatni skontaktowała się ze swoją rodziną. Dziś jej imię znów pojawia się w wiadomościach, ale już nie jako zaginionej bez śladu. Jest oficjalnie uznana za ofiarę przestępstwa. I to, choć bolesne, daje jej bliskim coś najważniejszego – prawdę. Jej córka, dziś dorosła kobieta, zrobiła to, czego nie zdołały dokonać ani państwowe instytucje, ani międzynarodowe służby. Nie pozwoliła, by sprawa stała się jedynie statystyką. Nie pogodziła się z milczeniem. Przeszła długą drogę, od 9-letniej dziewczynki, która czekała na mamę wracającą z pracy za granicą, do kobiety, która domaga się sprawiedliwości. To właśnie jej działania stały się impulsem do wznowienia śledztwa. W mieście Derby historia Izabeli zmusiła wielu do przemyślenia przeszłości. Jej los stał się lustrem dla policji, dla lokalnej społeczności, dla imigrantów mieszkających w podobnych dzielnicach. Ujawnił wszystkie słabości systemu. Gdy znika człowiek bez dokumentów, bez ochrony, bez głosu, jak łatwo jego śmierć może pozostać niezauważona. Anna Podedworna, kobieta, której postawiono zarzuty, przebywa obecnie w areszcie. Oczekuje na proces, ale nawet to jest tylko częścią tej historii, bo odpowiedzi na najważniejsze pytania wciąż nie padły. Co wydarzyło się tamtej nocy? Czy to była domowa kłótnia? Przypadek? A może świadomy akt okrucieństwa? I najważniejsze, czy działała sama? Czy komuś udało się uniknąć odpowiedzialności?
Policja kontynuuje dochodzenie. Crime Stoppers przyjmuje zgłoszenia do 27 sierpnia, daty, która może okazać się przełomowa. Społeczność jest proszona, by nie milczeć, bo nawet po 15 latach prawda może zmienić wszystko. Przeglądam archiwalne zdjęcia Izabeli, jasne oczy, szczery uśmiech. Kobieta, która po prostu chciała żyć. Historia, której moglibyśmy nigdy nie usłyszeć. Ale teraz jest tutaj, przed wami. Ze wszystkimi szczegółami, z wszystkimi pytaniami, z całym bólem. I myślę o tym, ile jeszcze takich historii skrywa się w cieniu, w starych domach, w milczeniu sąsiadów, w szczelinach międzypaństwowej biurokracji. Ile osób zniknęło i nikt nie zapytał dlaczego. Ale Izabela już nie zniknęła. Jej imię zostało zapisane, jej historia wysłuchana. I być może to dopiero początek. Cieszę się, że byłeś tu do końca. Takie wsparcie jest dla mnie bezcenne. Do usłyszenia już niedługo.